Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy do danych makroekonomicznych. Mianowicie dzisiaj będzie ich niewiele. Z Japonii pojawiły się dane na temat bilansu płatniczego. Następnie o 10:30 będziemy mieli produkcję przemysłową z Wielkiej Brytanii. Następnie kilka wystąpień publicznych członków zarządów i prezesów banków centralnych. O 11:30 członek zarządu ECB. Następnie o 11:30 również wystąpienie publiczne wiceprezesa Fed. Następnie 20 wystąpienie publiczne członka zarządu ECB i 21:15 wystąpienie szefa Fed z Richmond. Także danych jest niedużo, ale dzisiaj 12 mamy o godzinie 18 naszego czasu bardzo ważny raport z rynku rolnego w Stanach Zjednoczonych i on będzie miał wpływ na pszenicę, kukurydzę, soję, ryż, cukier i bawełnę. No i dzisiaj, tak jak zwykle we wtorek, mamy o godzinie 18 szkolenie na temat omówienia sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach, więc dzisiaj wyjątkowo zaczniemy właśnie od instrumentów właśnie rolnych, potem przejdziemy do normalnej kolejności, akcje, waluty i z powrotem wrócimy do towarów rolnych, tak aby móc tutaj odczytać, jaki może być kierunek na tych instrumentach na najbliższe godziny i na najbliższe dni po publikacji tego bardzo ważnego raportu. Przejdziemy w takim razie teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 wczoraj w nocy pojawił się dołek na poziomie 1895. Potem w ciągu dnia doszło do odbicia do poziomu około 1929. Następnie już po otwarciu rynku kasowego rynek zaczął się cofać. Wróciliśmy z powrotem na nocny dołek, potem doszło do odbicia, teraz jesteśmy znowu dosyć nisko. Generalnie powinniśmy korygować spadki z tego tutaj lokalnego szczytu, gdyż najprawdopodobniej mamy tutaj w poniedziałek w nocy dołek fali trzeciej. Teraz to odbicie byłoby falą czwartą. Potwierdzeniem tego, że byłoby to fala czwarta, byłby po pierwsze czas trwania tego mocniejszego, tego dłuższego odbicia, a dwa, niewielkie przekroczenie tutaj tych lokalnych dołków.
Potem w dłuższej, jaki byłby zasięg? Jeżeli byśmy tutaj popatrzyli, gdzie jest 38% zniesienia, to jest poziom około 1940. I potem w dłuższej perspektywie kolejne sesje powinny przynieść spadki. Wsparcie jest w rejonie 1850-1870. Lepiej to widać na wykresie długoterminowym. Przejdźmy na wykres 4-godzinny i jeszcze skompresujmy wykres. Tutaj mamy właśnie ten dołek, ten dołek. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie kontraktów na indeks DAX. Na DAXie też mieliśmy wczoraj w nocy dołek, potem doszło do sporego odbicia, potem cofnięcie. Oczywiście w tej chwili jeszcze nie ma tutaj notowań na rynku niemieckim. Na naszej platformie pojawiają się o godzinie 8. W związku z tym przejdziemy na Stuka i mamy tutaj sytuację, jaka jest, mianowicie z wczorajszego nocnego dołka doszło do odbicia, potem doszło do cofnięcia. Tutaj mamy ważne wsparcia. Najprawdopodobniej te bardzo ważne wsparcia będą bronione i w efekcie potem rozpocznie się kolejny ruch w górę. No i oczywiście mamy tutaj dosyć silne opory. W dłuższej perspektywie czasu można oczekiwać na to, że rynek pójdzie w dół i tutaj wsparcie znajduje się w rejonie 9300, 9400. Potem można oczekiwać na trwalsze odbicie. Teraz przejdziemy do rynku polskiego, na którym mieliśmy wczoraj kolejny dołek. Zamknięcie kontraktu wypadło na poziomie 1714. W perspektywie najbliższych dni oczekuję na dalsze spadki i po przełamaniu dołka z połowy grudnia, który tutaj mieliśmy, oczekuję spadków do poziomu gdzieś około 1600 punktów. Myślę, że 1700 jest zbyt wątłym wsparciem, aby mogło powstrzymać tutaj te spadki i dopiero potem można byłoby oczekiwać na jakieś kolejne odbicie. Przechodzimy do sytuacji na wykresie głównych par walutowych, euro-dolar. Na wykresie euro-dolara po nieudanej wczorajszej nocnej próbie przełamania oporu na poziomie 1,0935 doszło do spadków. Na razie zatrzymaliśmy się w rejonie gdzieś około 1,0840 i 1,0840. Teraz jesteśmy na poziomie 1,0880. Wydaje się, że możliwy jest ruch w dół do wsparcia w rejonie 1,08. To jest ważne wsparcie i po jego obronie można byłoby oczekiwać na kolejny ruch do góry. Teraz tak, cała struktura spadkowa z tego szczytu może mieć taką postać, że mamy falę A, to jest piątkowy dołek, potem fala B i teraz jeszcze dzisiaj czekałaby nas dokończenie fali C. Po obronie wsparcia na poziomie 1,08 można byłoby oczekiwać na ruch w górę. I teraz tak, najważniejsze poziomy, jakie tu są na wykresie, to jest tak, z jednej strony wsparcie 1,08, z drugiej strony 1,0935 i potem 1,0975, 39,90. Przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj w krótkim terminie możliwy jest atak na opór na poziomie około 4,04. No i jak dojdziemy do poziomu 4,04, można oczywiście rozważać dwa scenariusze krótkoterminowe. Pierwszy to jest przebicie oporu i dalsze wzrosty. <coughs> Drugi to nieudana próba przełamania tego oporu i cofnięcie. No i wtedy dochodzimy tutaj do tego ważnego krótkoterminowego wsparcia. Jeżeli by ono zostało przebite, no to wtedy czekają nas spadki. Jeśli nie, to czeka nas kolejny ruch do góry. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie złota. Na wykresie cen złota z piątkowego nocnego szczytu mieliśmy spadki do poziomu 1092, potem odbicie, potem kolejny ruch w dół. Wydaje się, że jesteśmy w korekcie, fala czwarta, z tym, że jeśli to ma być fala czwarta, ona się powinna już dzisiaj kończyć i potem można byłoby oczekiwać na kolejną falę wzrostową. Wtedy z tego dołka, który mieliśmy 31 grudnia, pojawi się pięciofalowy układ, po którym można byłoby oczekiwać na jakąś lokalną korektę i w dłuższej perspektywie kolejny ruch w górę. Bardzo silny opór jest na poziomie 1140. I przejdziemy do sytuacji na wykresie cen ropy. Zgodnie z wcześniejszymi oczekiwaniami, po odbiciu, które rozpoczęło się z czwartkowego dna, rynek wkroczył w kolejną falę spadkową. Zasięg tych spadków jest dosyć duży, bo dotarliśmy do poziomu prawie 30 dolarów. Tutaj dołek mieliśmy na poziomie 30,4. Wydaje się, że psychologiczne wsparcie na poziomie 30 dolarów jest w stanie powstrzymać tą przecenę. Równocześnie z tego szczytu na poziomie około 38,30 mamy dużą pięciofalową strukturę i po zakończeniu tej dużej pięciofalowej struktury możemy wejść w kilkusesyjny ruch w górę. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia dziś o godzinie 18 na szkoleniu.